Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej spotkaniu Zagłębie Sosnowiec GKS Tychy. Spotkanie o dużym napięciu emocjonalnym na pewno w naszej grupie rozgrywkowej. Ze mną trenerzy oraz zawodnik Zagłębia Sosnowiec Rafał Jankowski, Piotr Stach, trener gospodarzy, Piotr Mandyrsz, trener drużyny tyskiego GKS-u. Na początek chciałbym o kilka słów podsumowania z ust trenerów. Zaczniemy od trenera drużyny gości. Piotrze.
No cóż, bardzo się cieszę, że po raz trzeci, jak jestem tutaj gościem na Stadionie Ludowym, to udało mi się wygrać spotkanie. Chyba dobre fluidy jakieś tutaj są, które mi w tym pomagają. Myślę, że z przebiegu gry byliśmy zespołem lepszym. Na pewno nasza gra po przerwie szczególnie mogła się podobać, gdzie organizacja gry została skorygowana tak, że chyba to było widać. Ale muszę powiedzieć, że ten mecz kosztował nas dużo wysiłku. Myślę, że tutaj należą się słowa uznania młodej drużynie Zagłębia, która szczególnie do przerwy była bardzo trudnym dla nas przeciwnikiem i mogło się to różnie skończyć. Natomiast dwie bramki po przerwie w krótkim odstępie czasu wprowadziły duży spokój w poczynania moich piłkarzy i grali tak, jak zawsze chciałbym, żeby grali, czyli utrzymywali się przy piłce, zmieniali ciężar gry z jednej na drugą stronę i można powiedzieć, że wtedy rzeczywiście dominowaliśmy. Cieszę się z tego zwycięstwa, chociaż straciliśmy znowu bramkę taką, praktycznie sami sobie strzeliliśmy. No, naprawdę w tym elemencie musimy jeszcze popracować, bo to jest nasza pięta achillesowa na chwilę obecną. I mimo iż uczulałem moich podopiecznych na dalekie wrzuty ze strony zawodnika Strojka, no to cóż, popełniliśmy błąd i mecz z ułożonego stał się nerwowym. Myślę, że zespół Zagłębia jeszcze nie jednemu urwie punkty i spokojnie z tego dołu się wykaraska, bo ma utalentowanych piłkarzy, którzy na pewno dzisiaj to w spotkaniu, mimo przegranej, pokazali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze.
Ja gratuluję Piotrkowi i jego drużynie 3 punktów zasłużonych. Powiem Wam szczerze, że już mi się odechciewa mówić cały czas to samo, że mamy potencjał, że potrafimy grać w piłkę, że bardzo dobrze podchodzą zawodnicy do swoich obowiązków ambicjonalnie, że nam brakuje umiejętności, to wszystko jest na porządku dziennym. No dzisiaj nie wystarczyło nasze zaangażowanie, wola walki i nasze umiejętności nie wystarczyły na tak doświadczony zespół, jakim jest GKS Tychy. Zaczęliśmy Dosyć fajnie. Nie wiem, nie będę teraz oceniał, czy powinien być karny, czy nie powinien być karny przy pierwszej sytuacji. Fajnie się to, mówię, zaczęło układać. Nagle buch, bramka. Później żeśmy wyrównali po stałym fragmencie gry wrzutu z autu. No i nie wiem, co się stało, powiem szczerze, w drugiej połowie, bo tak doświadczonym środkowym obrońcom nie mogą się zdarzyć tak łatwe błędy przy dwóch dośrodkowaniach ze strefy bocznej. Zawodnik z 5, z 7 metrów oddaje strzał głową. To jest niedopuszczalne. Wszystkie atuty GKS-u Tychy zostały uwidocznione w drugiej części spotkania. My staraliśmy się jeszcze strzelić jakiegoś kontaktowego gola, natomiast nasi zmiennicy, no, są to młodzi chłopcy, którzy nie gwarantują wyniku sportowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panowie trenerzy oraz zawodnik są do waszej dyspozycji. Czy są jakieś pytania spośród dziennikarzy?
Tutaj trener Mandyrsz jest optymistą, jeżeli chodzi o losy Zagłębia, a gdybyś, Piotr, jakbyś już odcinając się od waszych wszelkich problemów finansowo-organizacyjnych, to myślisz, że ten zespół jest w stanie na tyle skutecznie punktować, żeby się utrzymać w tej lidze, w tym składzie osobowym?
W tym składzie osobowym na pewno nie.
Nie.
Nie ma takiej możliwości. Potrzebujemy dwóch osób do grania od razu do pierwszego składu. No wiadomo, wypadł nam Tomek, wypadł nam Marcin Lachowski. Tutaj są zdecydowanie widoczne te braki. No i właśnie ci zmiennicy tutaj, no tak jak powiedziałem wcześniej, no nie dają gwarancji tego, że wejdą i pociągną grę. Są to za młodzi chłopcy, którzy na tą chwilę prezentują poziom trzecioligowy. Trzeba sobie otwarcie powiedzieć.
Właśnie to, co powiedziałeś o tych stoperach, to chyba to jest najsmutniejsze dla ciebie, bo to są ci piłkarze, nie, w których byś wierzył najbardziej, tak? Że to właśnie wokół nich się ten zespół skonsoliduje, a to, co oni wyprawiali, a kryjący obrońca prawy, moim zdaniem też zagrał fatalnie po prostu.
To znaczy,
Też zostawił bardzo dużo wolnego miejsca.
no na pewno zostawił miejsca, natomiast mówię tutaj, doświadczenie Krzyśka Bizackiego no przewyższało wszystkich zawodników, gdzie Krzysiek robił takie manewry, ściągając zawodnika do linii bocznej, a ten jak baran po prostu szedł za nim. No niestety dzisiaj się troszeczkę, mówię, cwaniactwem gra, a Krzysiek pokazał tutaj, nie patrząc Krzyśkowi w metrykę, że jest jeszcze zawodnikiem, który w drugiej lidze pogra spokojnie kilka lat. A co do dwóch stoperów, no na pewno liczyliśmy tutaj na zdecydowanie lepszą grę i no, popełnili błędy indywidualne. No, w jednym momencie bodajże przy trzeciej bramce dwóch znalazło się w jednym miejscu. No to jest niedopuszczalne. Jakieś błędy, rozkojarzenie i utrata bramki.
Da pan szansę Rumińskiemu w takim razie? Bo to trochę jego pozycja też, nie?
Tak, jego pozycja, no wie pan, dzisiaj ciężko cokolwiek o tym mówić. No, ja przygotowuję tutaj zespół i skład po każdym tygodniowej mikrocyklu, także kwestia po prostu obserwacji, jak się będą poszczególni zawodnicy prezentować. No, na pewno nie brakuje im tutaj zaangażowania, woli walki, ale umiejętności są jeszcze do nadrobienia.
Ten trener Mandryszak się podobał nowy lewy obrońca i czy to aby nie jest słabość GKS-u, że w tej końcówce no, taką musiał ustawiać ten zespół, żeby jednak Bizacki grał na tej nie swojej pozycji.
No tak, my wiemy, że na chwilę obecną brakuje nam zmiennika na młodzieżowca Pawła Lesika i dzisiaj ten mecz na tej pozycji kończył Krzysiu Bizacki, a w Jarocinie Łukasz Małkowski, tak akurat się złożyło. No. To na pewno nie jest pewnego rodzaju problem, ale mam nadzieję, że sobie wraz z otrzymaniem obywatelstwa przez Denisa Moja poradzimy i będziemy mieli wtedy dwóch piłkarzy, którzy o te miejsce na tej lewej obronie będą rywalizowali. Ile to potrwa, no trudno mi powiedzieć. Procedura jest wszczęta. Mam nadzieję, że możliwie jak najszybciej, no bo to nawet dla komfortu zespołu jest potrzebne, bo w tej chwili takowego nie mamy.
Jeszcze pytanie niezwiązane bezpośrednio z meczem, ale z transferem Kisiela. Czy w waszej sytuacji, kiedy macie dwóch bramkarzy dosyć doświadczonych, wiadomo, że Strucki nie jest jakiś bardzo ograny, ale już nie jest młodzieżowcem, Kojdecki tym bardziej, czy nie było wziąć piłkarza może o mniejszych umiejętnościach od Kisiela, ale jednak młodzieżowca?
Nie, ponieważ gdybym wziął jednego młodzieżowca, musiałbym wziąć zaraz dwóch. Ponieważ gdybym wystawił młodzieżowca w bramce, a musiał dokonać na tej pozycji zmiany, to musiałbym zaraz zrobić dwie. Dlatego jeżeli brać młodzieżowca, to wtedy zaraz dwóch, tak akurat GKS Tychy w zeszłym sezonie miał, bo to był Matras i Dominik właśnie. Dlatego w tym roku, wiedząc, że nie udało nam się wartościowego jednego młodzieżowca na tą pozycję pozyskać, postawiliśmy na bramkarzy nie młodzieżowców, dlatego dojście Dominika. A dlaczego Dominik? Dominik był w Tychach, dobrze się tu czuje, jest już wkomponowany w tą drużynę. Nie możemy zapominać natomiast, że na chwilę obecną Mateusz Strucki jest do nas wypożyczony tylko do końca rundy jesiennej i może być zimą problem. Dlatego Dominik, który w tej chwili będzie mocno na niego napierał i wcale nie jest wykluczony, że nie będzie bronił. No, od tej rywalizacji niech broni lepszy.
Jeszcze pytanie do Rafała, ty akurat poznajesz tę drugą ligę i jakoś nie widzę po tobie, żebyś się metki często bramki strzelasz. Ja nie wiem, dla ciebie jest zaskoczenie to, że tak przegrywacie te mecze? Nie wiem, inaczej to wygląda na treningach, w szatni. Pewnie wychodzicie z wiarą na mecz, a potem się to wszystko rozsypuje.
No, na treningach wszyscy się przykładamy do tego, co nam aplikuje trener i staramy się robić wszystko najlepiej, jak potrafimy. Ale muszę zgodzić się z trenerem, że brakuje nam doświadczenia i widać, że w takim meczu jak dzisiaj na pewno przydałby się Marcin Lakowski, który mógłby tą grę poukładać, uspokoić, a brakuje nam tego. Widać, że jest trochę chaosu w środku i nie ma kto tej piłki wziąć, przytrzymać, wziąć ciężar gry na siebie. Brakuje kogoś takiego.
No muszę się zgodzić, że Zagłębie w ataku i Zagłębie w obronie to są dwie zupełnie inne drużyny. Kiedy przesądzacie ten ciężar na połowę rywala, to da się to oglądać. A kiedy się bronicie...
Wszyscy, moim zdaniem wszyscy bronimy, wszyscy atakujemy, także zarówno obrońcy są odpowiedzialni również za zdobywanie bramek, bo to od nich się zaczyna budowa akcji. Tak samo zawodnicy ofensywni muszą pomagać w defensywie, także przy straconych bramkach też myślę, że mamy coś do zarzucenia sobie, bo mogliśmy tę akcję jakoś inaczej ukierunkować od przodu i mogło nie dojść do tych dośrodkowań.
Jeszcze taka uwaga do trenera Mandrysza. Pan mówi, że po raz trzeci wygrał w Sosnowcu, a chyba po raz czwarty nawet, bo dwa razy z Pogonią i raz z RKS-em Radomsko, jeżeli dobrze pamiętam.
No, gratuluję, rzeczywiście przypomniałem sobie, z Radomskiem 1-0 wygrałem w sezonie, w którym robiliśmy awans.
Po raz czwarty. No to tak, awans, tak.
Tak, ale powiem tak, wtedy jeszcze byłem grającym trenerem, więc uznajmy to, bo rzeczywiście wtedy byłem...
Tak, no. Ale To
Na dwa fronty trener.
na konto piłkarza poszło.
Poszło na konto piłkarza, ale rzeczywiście zapomniałem o tym, tak, ma pan rację.
To tym optymistycznym akcentem oczywiście w stronę Piotra Mandrysza kończymy dzisiejszą konferencję. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne spotkanie z Bytovią Bytów.